W dobie mediów społecznościowych nierzadko obserwujemy, jak wypowiedzi publicznych osób wywołują ogromne kontrowersje i sądowe starcia. Konfrontacja pomiędzy Jackiem Piekarą a Dorotą Wellman jest jednym z takich przykładów, refleksyjnie ukazując, jak cienka jest linia między wolnością słowa a naruszeniem dóbr osobistych. W 2016 roku Jacek Piekara, znany pisarz, wykorzystał platformę Twitter, dzisiaj X, aby skomentować udział Doroty Wellman w protestach przeciwko zaostrzeniu przepisów dotyczących aborcji. Jego tweet brzmiał: do aborcji potrzebne jest zapłodnienie. Do zapłodnienia potrzebny jest... Dobrze wiedzieć, że Dorocie Wellman nie grozi aborcja. Te słowa wywołały lawinę oburzenia i zbulwersowania zarówno wśród jej zwolenników, jak i przeciwników. Wellman, znana dziennikarka, postanowiła podjąć kroki prawne przeciwko Piekarze, wnosząc sprawę do sądu. Pierwszy wyrok w tej sprawie zapadł w roku 2017, kiedy to Sąd Okręgowy w Warszawie orzekł na niekorzyść pisarza, nakazując mu opublikowanie przeprosin oraz wpłatę 25 tysięcy złotych na cel społeczny. Piekara jednak twierdził, że całkowity koszt związany z przeprosinami wyniósłby niemal 500 000 złotych. Biorąc pod uwagę, że Piekara nie był w stanie odebrać korespondencji sądowej z racji nieaktualnego adresu i nie uczestniczył w procesie, sąd postanowił ponownie rozpatrzyć sprawę, wstrzymując wcześniejszy wyrok. Kolejne rozstrzyganie miało miejsce w listopadzie 2022 roku, kiedy to sąd orzekł, że Piekara naruszył dobra osobiste Wellman. Nałożono na niego obowiązek opublikowania przeprosin na platformie X oraz wpłaty 20 tysięcy złotych na rzecz fundacji. Sąd oddalił jednak inne żądania dziennikarki, w tym te dotyczące publikacji przeprosin w mediach tradycyjnych. Piekara postanowił odwołać się od orzeczenia, przekonując, że jego wpis miał charakter satyryczny oraz że ogranicza ono wolność słowa. W dniu 9 lipca roku 2023 zapadł wyrok sądu apelacyjnego, który Jacek Piekara ogłosił za pośrednictwem swojego konta w serwisie X. Pisarz został zobowiązany do przeprosin Doroty Wellman na tej właśnie platformie, a inne finansowe żądania zostały oddalone. Pomimo tego Piekara wyraził swoje niezadowolenie z tej decyzji i zapowiedział dalsze kroki prawne, twierdząc: czekamy na pisemne uzasadnienie wyroku i złożymy skargę kasacyjną do Sądu Najwyższego. W moich wypowiedziach podkreślam znaczenie wolności, a więc mam obowiązek bronić tego prawa do samego końca. Dodał również, że nie zamierza bagatelizować wymogu przeprosin, podkreślając, że walka o wolność słowa jest dla niego fundamentalna nie tylko w jego imieniu, ale w imieniu wszystkich, którzy pokładają w nim nadzieję w tej kwestii. Ta sprawa to nie tylko sądowy spór, lecz także złożona debata na temat granic wolności słowa, walki o prawa osobiste i odpowiedzialności publicznych postaci za swoje słowa. Te sytuacje przypominają nam, jak ważne jest zrozumienie i respektowanie granic w komunikacji, szczególnie w tak wrażliwych tematach jak aborcja.